Świętego Ducha Amin. Nyni, Ewangelie porusza je temu czesnoty wdzięczności. Czesnota wdzięczności, ona wynika z innej czesnoty, z czesnoty sprawiedliwości. Kiedy ludyna jest sprawiedliwą i kiedy ktoś ji, co stworzył jakieś dobro, to sprawiedliwość wymaga, je, żeby oddzięczyć się, żeby być wdzięcznym, żeby podziękować. Bo sprawiedliwość to jest ta, jaka wymaga oddać każdemu to, co jemu należy. To jest i Bogu to, co jemu należy, i drugiej ludyni, również oddać to, co jej należy. To jest sprawiedliwość. I sprawiedliwość widnosno Boga będziemy nazywać religijnością. To jest to je tak że znają, czy mają, czy chociaż niewielką świadomość tego, co Bóg dla nas zrobił, że stworzył so świat, stworzył so nas, dał nam życie, błogosławia nam na każdy korzy, na dzień. Nasza obecność tut, to, co my tu robimy, to jest sprawiedliwe w Bochowi Bogowi podziaku. Znajecie że słowo Eucharystia z greckiego Eucharistein. Ono znaczy stylki, że I i teraz mają w tej naszej Ewangelii tych prokarzynych. I w tamtym czasie to, które zrobił Jezus Chrystus, to mało głębszy wymiar. Bo nam to ciężko zrozumieć. Ale w tamtym czasie ludy z jakąś choroboju, z cierpieniem, z jakimś takim strażdaniem, osobowo z chorobą, one Inni na nich dywyły się jak na grisznkił. Ty na griszył, boch tebe karaje, pryszło na tebe w choroba i ty nesesz naslitki swoich griszył. Wse. Prosto. te Nam nyni do głowy nie przyjdzie, tak? Nie spadę nam na dumku, perchody ty bila likarni w międzyrzeczu i skaza o, tu leżać najbliższy griszniki mista. No, to di było na to my, zawdzięki chrześcijaństwu pochylajemy się nad własne w chorym, nad tym też, jaki potrzebuje do pomocy. I kiedy Jezus Chrystus scilaje tych desiacioch prokażonych to dla nich dla pierwszym znakom dla tych, jakich słuchają Ewangelii w tamtym czasie, pierwszym znakom dla tych, no bo one idą do swoich rodzin, tak? No, jakieś tam rodyny mają, jakichś tam znakomych mają. I dla nich one jest znakom, Proszczenie grichiów. Kiedy ludyna w tamtym czasie wydłużała z jakiejś choroby, czy co było przyrodno, bo posłuchała lekarza, likar tam zapisał, jak ma je szoma isty, czy ma je smarowaty się, tak? I ona wydłużała, czy co było cudesno, cenem mało znaczenia, co był znak, to że w pierwszej czerzi Bóg z jej ludyny grichy i to mu Michisility. I chociaż w naszych, my tu żywą, czy w Polsce, w Europie, kiedy się e, taku taką z my nie możemy tego, tak, tak, tak do dziła, tak? To jest tak, taka straszna choroba, jak to di. Ale podjewicie, jakby tak e, w tym kluczu własne gdyby się na prokazu duszy. My żyjemy w czasach, gdy naprawdę jest duże, dużo ludzi, jakie mają prokazu na duszy. Chociażby... No to chyba w wsich czasach, tak? Prokaza taka nie egoizmom. Rozumiecie? Mene nauczyły lubowy, mene poranyły, idu przez życia, ne raniu inszych, tak? Prokaza egoizmu takiego, że pracia, grosi, mi wid moje najważniejsze, dla mene, już nie czy pro prokazu, gdzie ludy je zależni wid pornografii, wid alkoholu, yy, Narkotyki, tak? Nyni młodzi ludzie je masowo zależni w in internetu, komputerów. A ludzie dozrili. Dozrili. Mają czy rodiny, muszczyny, telewizor czy komputer i serial za serialem. Serial za serialem. I korzyn wolny czas. Korzyn dzień, pisla każdego popołudnia, cztery godziny. Ciach. Zakończył się jeden, następnej i i się i jest tak, że ludyna sedyć cerchowy dzień, cerchową czwartą, piątą godzinę, wyłączaje komputer, jest godzina 23:00, musyć, bo trzeba do pracy, żeby z czegoś żyty. Małaby buty nasy, czy na czymś pozytywnym. A ona co robi? I po tych 3 czy 4 czy 5 godzin, ona czuje się pochano. Ona czuje, że wtraciła ten czas, że wtra, wtraczu swoje życie. No to jest ta prokaza. I ona jest realną. I, I jak i, i pierwsze, to, co, to, co tak od nas, by sami my mały, sobie wymagati, to zapytacie się pro moją prokazu, pro moment, w którym ja potrzebuję oczyszczenia. I teraz, pierwsze, aby nastąpiło, to co trzeba robić? Baczymy o tych prokażonych, co one robią. Pierwsze, co one robią, to one w głos wyznają swoją wiru? Oni prosto prostu naprawdę idą do Jezusa Chrystusa i prywatnie kryczać za Nim, bo w Nim baczyć swoją pomoc. A na my dużo często wiecie, przychodzimy do cerkwi tajkoma, rozumiecie, albo modlimy się, żeby nikt nie widział, by się tak wskazać, o Jezusie, chodź, uciekaj mnie". No tam takiego nie ma. Ujawić sobie grupę ludzi przed naszą cerkwą, jaka stoi teraz przed naszą cerkwą i kryczyć do nas. Widzicie, nam. Widzicie, My chcemy pospowiadać się, chcemy poprzeczaszczać się, żeby oczyścić się. A my im każemy: nie, wam nie wolno tu widzieć, bo wy w prokazie. A one jeszcze nic Ale my wirujemy, że możemy oczyścić się tutaj. No i to jest ta pierwsza rzecz, i pierwszy moment tej to, to zmiany, wiro wyznania w Jezusa Chrystusa, to wyznania realności z ustry, czy z tym, kto naprawdę może ma je. Słuchaj, to jest dziesiątki tysiąc z ludzi na internecie, na YouTubie. wony małe życia prosto własne w tej prokazji przyszły do Jezusa Chrystusa, zaczęły się modlić, zaczęły się ży, żyty religijnym życiem. I czez znikło, tak? I ja myślę, już o, że to my tu prezesudni, my powinny dylety się takim, że to z nas powinien mać dosvit, to jak Jezus Chrystus joho oczyszcza z jego prokazy. No bo jak toho nemajemo, to nie mamy, to co my tu robimy? To jaki jest nasz doswit w Jezusa Chrysta, tak? Bo to trzeba pytać się sobie, jak to ze I, I następna rzecz jest dużo ciekawa, że to że od duchownych że tak Jezus Chrystus wysłuchał, ale wrócił się tylko jeden. I teraz pytanie, czemu Jezus Chrystus nie wysłuchuje moletów? Czemu Bóg nie wysłuchuje naszych modlitw? I pierwsze, że można na co można odpowiedzieć na to zapytanie, je, co jest to jest odpowiedź taka bo jest sobie ludyna, tak? Jest sobie ludyna, na przykład świata Monika, Matir Świętego Augustyna, i ona moliła się pro nawernanie syna, no, nie znają, 13, 12, 15 rokił, tak? Żeby jej syn nawernął się. I teraz jest tak, że Bogi stylki tylko nie wysłuchuje, a ona dalsze rewno, każdego dnia, dzień w dzień z takoju samoju wiroju prosić za Niego. I co dzieje się? i wona świata, i win święty. Rozumiecie? ten cię o to, że może być tak, że jest jakaś ludyna, na przykład, która modli się prostilenia, na przykład, sebe czy kogoś innego, tak? Czy nawrzenia kogoś innego, na przykład, mama się modli za o na, na, swojej dońki albo swojego syna. I modli się równo, każdego dnia, dzień w dzień. I czemu Bóg nie je? Czemu Bóg nie wysłuchuje? No bo ona przestanie to robić. Rozumiecie, do tej pory molić się codzienną godzinę albo półtora oświadcza siebie, oświadcza swoją modlitwą tych, jakie jedna w kruch na I i co trwa rokami i co zbiera Bożu łagodę na życie wieczne dla niej i dla jej rodziny. A ona pomyliła się w ponedliłok, w wtorek Bóg wysłuchał, a w środę zabuło się, tak? Jest Jestem mężczyzna, który chce, na przykład buty. No nie znają. Ma jakąś chorobę i chce, bo Bóg go stylu tak czy siak. Tu, tu czy tam no, nie znają. I przychodzi moment, w którym maje win verishyty. Czy wkrasty, czy nie wkrasty. No jak win szczenno molić się o stłęcia swoje, to bude krasty czy nie? Jak wam zdajecie? Koły go one styliu. A jak win pomolił się w poniedziałek wtorek Bóg go a w seredu przychodzi z pokusa. I win wrześc stilenej. Koły szwytrze zriszyć. Jak czekaje na Bożą Błogodacie, czy jak ona wrze przyszła I ma je też, co chce. Rozumiecie? Bóg chce naszego oswiaczenia, żeby my były święci. Prosto. I tak wede ścieżkami, żeby my, my mogły co osiagnuty. A cenne jest zawsze przyjemne dla nas. I to jest jedna rzecz Druga rzecz, czemu Bóg nie wysłuchowuje, to później, późniejsze będzie musił nas podwinno pokarać. Bo najczęściej jest tak, że my je niewdzięczni jak ludzie. Nawet się nawet w kniżi psałmił, mają świate Pismo, tam mają psał Na Na to jest більше psałmił, jak i prosiać. Gdy psałmist, się z prochaniem do Boga, tak? Gosy Boże, pobory moich wrogów. Albo, na przykład, ten Czilemene, albo po a na Bahato męszy je tych, którzy dziękują w Świętym piśmie. I co takoż, co wydaje naszą przyrodę. I teraz boch, na przykład, żeby nas podwinił, nekaraty, na nechocze wysłucha tej naszej modlitwy, bo znaje, że my będziemy niewdzięczni i ta niewdzięczność będzie kosztowaty w majbutniomu, zaciachajem sobie tję niewdzięcznością karu na sebe. To kraszcze nie wysłuchaty tej modlitwy, żeby nie pokarać. I jeszcze jedna licz? Chcę wam przeczytać słowa odno takiego majstra duchowego życia. Koły my, wdzięczni Hospodu za te co otrzymały, robimy miejsce dla jeszcze większych darów. Jeszcze raz. Koły my wdzięczni gospodu za to, co otrzymały, robimy miejsce dla większych darów. Tylki nasza niewdzięczność nie dozwalaje robić nam postupu w naszemu duchownemu życi. No i trzeba pytać się każdego dnia. Bo zawsze jest zaszczyt, jak Bogowi, każdego dnia, zawsze. To, że ja wam kogoś mówiłem, że było dwóch evreiwich. I jeden codziennie narykał, o jak ja mam straszne życie, o jak mi ciężko, jak mi ciężko, Hospody Boże, jakie ja to mają życie ciężkie, a Bóg z góry tak z nieba patrzy, co jest ciężkie życie, to ja Tobie pokażę, co to jest ciężkie życie, bo to jeszcze nie jest ciężkie. A drugi Jego suszyt każdego dnia, dzień w dzień, ⁇ Hospody Boże, dziękuję Tobie za wszystko. Ty mnie tak błogosławisz, ja je tak szczęśliwy, ja mam tak szczęśliwe życie, a Bóg z góry się tak z nieba i każe: to jest szczęśliwe życie? ja tobie pokażę, co oznacza to szczęśliwe życie. I, I w tym i trzeba sprawdzić siebie, jak to zimnojuje. Na skilki ja w mił baczę ty ciłe, co dobro, jakie Bóg mi daje każdego dnia i na ja w mił dziękuję za to, co w niego każdego dnia. Sława Jezusu Chrystusowi.